Witam gorąco i serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. No to zaczynamy i znowu sympatycznie i znowu o strajku, ponieważ norwescy lekarze zapowiedzieli strajk, który może rozpocząć się jeszcze w październiku. Norwescy lekarze nie mogą dogadać się z władzami i zapowiadają strajk, który może rozpocząć się już 26 października. Lekarze uważają, że z powodu pandemii są zbyt obciążeni pracą i z tego powodu chcą otrzymywać większe wynagrodzenie i unormowanie systemu i czasu pracy. Z tym faktem zgadzają się również władze, ponieważ według oficjalnych statystyk lekarze pracują aż 70 godzin w tygodniu, a 1 na 10 lekarzy pracuje aż 100 godzin w tygodniu. Także zapowiada się ciekawy czas. Firmy w całym kraju odwołują tradycyjne kolacje bożonarodzeniowe dla swoich pracowników. Według ankiety przeprowadzonej w ponad 1800 firmach ponad 50% z nich odwołało kolację dla swoich pracowników, 26% nie odwołało tej kolacji i chce, żeby ona się odbyła, a 21% nie jest jeszcze zdecydowane. W Oslo natomiast ta średnia kolacji odwołanych jest dużo, dużo wyższa, ponieważ wynosi aż 61%. No i cyk, kolejna impreza odwołana i można sobie pograć w bierki albo pooglądać wiadomości w telewizji. We wrześniu Inspekcja Pracy przeprowadziła standardowe badania na budowach i tym razem badała bezpieczeństwo pracy na wysokościach i bezpieczeństwo pracy z pilarką. I na 364 kontrole aż 100 prac należało przerwać i wystawiono 60 mandatów. I choć te liczby wydają się wysokie, są zdecydowanie niższe niż te w roku 2018. I przeprowadzony audyt po raz kolejny potwierdził, że układanie drabiny na krzesło z trzema nogami jest niebezpieczne, zresztą tak samo jak wyciąganie bezpiecznika i wkładanie drutu do skrzynki, żeby nie wywaliło korków. I to już wszystkie wiadomości, które dla Was przygotowałem. Życzę Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka i całego weekendu. Trzymajcie się, dzięki, cześć!